Cześć, słuchasz podcastu Wolna od objadania. W podcaście tym daję wskazówki, opowiadam, inspiruję, co zrobić, by mieć normalny stosunek do jedzenia, jak psychologicznie i emocjonalnie uwolnić się od objadania, by żyć zdrowo, spełniać się w życiu i nie zaprzątać sobie głowy odchudzaniem i różnymi dietami. Nazywam się Monika Rakowicz i dzisiejszy dwudziesty piąty odcinek ma tytuł Otyłość jako skutek czy przyczyna. Dziś chciałabym zwrócić Tobie uwagę na skutek bądź na przyczynę danego schorzenia, danego problemu. No a tutaj chcę konkretnie powiedzieć o nadwadze i otyłości. Weźmy otyłość, jeżeli zdecydujemy, że jest ona skutkiem pewnego postępowania, to żeby zmienić, wpłynąć na otyłość, należy zmienić to postępowanie. Natomiast jeżeli będziemy uważać, że otyłość jest już sama w sobie przyczyną, to będziemy działać na poziomie, na poziomie ciała, czyli będziemy próbować zrobić wszystko, żeby mniej jeść, a więcej się ruszać. Bez znajdowania właśnie tej właściwej przyczyny, dlaczego my właśnie chcemy więcej jeść, mniej się ruszać. Czytając w internecie o przyczynach nadwagi, można znaleźć, że jest w wyniku zaburzenia balansu między przyjmowaniem kalorii a ich zużywaniem, no i co prowadzi do odkładania się tkanki tłuszczowej. I w zależności od tego, jakie mamy body, jaki mamy body mass index, czyli B M I, kwalifikujemy nadwagę bądź otyłość pierwszego, drugiego czy trzeciego stopnia. Więc oczywiście najłatwiej powiedzieć, że żeby schudnąć, to trzeba mniej jeść i więcej się ruszać, ale to nie jest tak banalne i tak proste, bo można powiedzieć, ale ciężej jest to zrobić. Jeżeli chodzi o otyłość, to sprawy, na które musimy zwrócić uwagę, są dwie. Są to nawyki i jedzenie pod wpływem emocji. Jedzenie pod wpływem stresu, czy właśnie tych trudnych emocji, najczęściej jak złość, smutek, gniew. Bo jedzenie, tak jak też mówiłam w poprzednich odcinkach, może stać się po prostu uzależnieniem, więc potrzebujemy go, żeby uspokoić się, żeby polepszyć swoje samopoczucie, żeby się rozweselić. Moim zdaniem przyczyny to to, że nie potrafimy poradzić sobie z emocjami, stosujemy słodycze jedzenie jako nagrodę za ciężki dzień na przykład. Nie umiemy czerpać radości z życia, nie żyjemy tak, jakbyśmy chcieli. W związku z tym, że potrzebujemy radości do życia, to właśnie czerpiemy ją z jedzenia. Ostatnia też ważna sprawa, nie tak mocno związana z emocjami, to po prostu nawyki. Zbudowaliśmy pewne nawyki, dlatego jemy zbyt dużo, zbyt często, a za mało się ruszamy. Latami wypracowaliśmy te nawyki i one pokutują w naszym życiu. I to są właśnie przyczyny, które prowadzą nas do otyłości, która jest skutkiem naszego postępowania w codziennym, w codziennym życiu. Więc jeżeli właśnie spo-, spojrzymy na otyłość, nadwagę, jak to już na skutek naszego postępowania, jeżeli zmienimy to postępowanie, to samoistnie zaczniemy chudnąć. Bo na pewno znasz wiele osób, a może sama jesteś tego przykładem, że jeżeli zmieniałaś coś tylko na poziomie ciała, czyli zmobilizowałaś się siłą woli, że przez pewien czas miałaś określoną dietę, więcej się ruszałaś i widziałaś, że schudłaś, a później zarzuciłaś to, ponieważ nie weszło to w twoje nawyki, a do tego nie przepracowałaś radzenia sobie ze stresem, z emocjami, nagradzaniem się. To wszystko właśnie w wyniku efektu jojo powraca, kilogramy powracają i znowu nasza frustracja roś-, rośnie, że przecież było tak dobrze, przecież się stosowałam dietę, ruch, było fajnie, później z jakichś powodów przestałam i wszystko wróciło. Maksymalnie pięć do dziesięciu procent osób, które działają tylko na poziomie, y, traktując otyłość jako przyczynę swego problemu, a nie skutek, tylko tyle osób na stałe chudnie. Natomiast reszta, ogromna reszta, ponad dziewięćdziesiąt procent, niestety wraca do swojej starej wagi, a nawet ją przebija po pewnym czasie. Więc podsumowując, pracujmy nad otyłością i nadwagą jako nad skutkiem naszych działań, więc najlepiej przeanalizować przed sobą, z czym sobie radzę najmniej. Czy jest, jest to radzenie sobie z emocjami, tak jak ym, złość, gniew, smutek, czy ze stresem, czy właśnie nagradzaniem się po ciężkim dniu, czy może to jest typowo kwestia nawyków. Sama sobie odpowiedz i pamiętaj, że otyłość, nadwaga to, to skutek naszych zachowań i jeżeli popracujemy nad przyczynami, to nie dość, że zmienimy swoje życie na lepsze, na bardziej atrakcyjne, to zaczniemy chudnąć, wcale nie skupiając się na chudnięciu. I właśnie ja tak pracuję. Szukamy przyczyn, skupiamy się na poradzeniu sobie z emocjami, na wprowadzeniu nowych nawyków. Idziemy w, te, w, tej w tą stronę, wcale nie skupiając się na ważeniu regularnie, bo to zupełnie nie o to chodzi. Jeżeli poukładasz sobie w głowie, schudnięcie przyjdzie jakoby samo. Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego odcinka. Zachęcam do przemyśleń, a jeżeli chcesz ze mną pracować, to zapraszam Ciebie na początku na konsultację wstępną, na którą można się umówić na mojej stronie w w w kropka monika rakowicz kropka p l. Do usłyszenia, hej!